Środek od środka, wersja poszerzona. Dzisiaj odcinek urodzinowy i to nie w cyklu naszym sześćdziesiątkowym, tak jak chciałem was przyzwyczaić do tego, że pięć e, głównych żywiołów i dwanaście znaków zodiaku w chińskiej kulturze i tym samym w Azji powtarza się co sześćdziesiąt cykli to samo od nowa, ale nasze, normalne, w normalnym rozumieniu mamy rok. dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku nagrałem pierwszy odcinek na TikToku. Zwlekałem z podjęciem tej decyzji, ze zdecydowaniem się na pierwsze nagranie. Szukałem formy, szukałem nie tylko nazwy, ale przede wszystkim formy, żeby to było w miarę jakkolwiek nieodrzucające, nie mówiąc już o byciu przyciągającym, i żeby pokazać pełnię treści, bo treści jest wiele, tylko problemem zawsze jest wybranie takiej drogi, żeby przyciągnąć uwagę. W przypadku pisania jest inaczej. Pisaniem można bardzo ładnie budować różnego rodzaju dygresje, które czasem w materiałach mówionych, nagrywanych, kiedy trzeba kontrolować jeszcze wiele innych płaszczyzn obcowania z wami, czyli z widzami, bywa trudne. Zwlekałem z decyzją dwudziestego piątego czerwca poprzedniego roku, wtedy kiedy Chiny obchodziły święto Smoczych Łodzi. Pomyślałem, że to dobry moment, żeby pokazać coś innego, coś mało znanego. Ktoś ostatnio wpisał, że w Poznaniu są Mistrzostwa Polski właśnie w takich wyścigach organizowane w dniu chińskiego święta. Święto jest ruchome. W tym roku wypadło wcześniej niż w poprzednim, zależy od ruchów księżyca. Więc coś teoretycznie trochę znanego, ale wciąż o, o prawie zerowym znaczeniu, nie tylko sportowym, ale i kulturowym dla naszego kraju, posłużyło mi jako punkt startu. Wtedy, dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, odcinek numer jeden. Teraz, patrząc na to tylko i wyłącznie statystycznie, na samym TikToku nagrany tysiąc czternasty materiał, na YouTubie, o który poprosiliście z czasem takich dłuższych filmów sto trzynaście i na podcaście, który powstał jeszcze jako trzeci w kolejności, siedemdziesiąt trzy odcinki. Ten będzie siedemdziesiąty czwarty. Bardzo dziękuję za dotychczasową uwagę. Cieszę się, że zdecydowałem się na ten krok i na tego rodzaju działanie, ponieważ to działa. To przynosi efekt. Cały czas szukam partnera do wsparcia kanału, ale to z czasem, prędzej czy później, w większych czy mniejszych moich narzekaniach, którymi się będę z wami dzielił, bądź nie, prawdopodobnie nie, żeby wam nie psuć humoru, kiedyś się pojawi. Co można zrobić w rok? Okazuje się, że wiele. W rok można nauczyć się podstaw, czegokolwiek, zacząć coś nowego. Kiedy czasem zbieramy się, żeby coś nowego rozpocząć, no to możecie sobie wyobrazić, ile można treści zawrzeć w tysiącu odcinkach, nawet jeżeli trwają do sześćdziesięciu sekund, bo na trzyminutowe TikTok zaczął pozwalać w ciągu ostatnich kilkunastu dni, więc to jest świeża sprawa. Można liczyć ten tysiąc odcinków jako tysiąc minut. Na tysiąc minut, no to stosownie Niewiele czasu, teoretycznie. Ale z drugiej strony, przeczytane książki, poznane wątki, nowi autorzy, którzy rzucają światło na coś kompletnie nam nieznanego, albo właśnie znani, przeczytani raz jeszcze, może z większą świadomością, sam też widzę to po sobie, że niektóre rzeczy, które poznawałem na studiach, były kompletnie mi obce, nieważne i niepotrzebne, a teraz nie mogę się od nich sam, dla siebie, nie tylko dla nagrywania, dla siebie oderwać. Przez rok, poza tym, Azja cały czas pozostaje na marginesie w polskich mediach, co mam na co dzień, no bo staram się właśnie tam być obecny. To jest problem i to jest problem kompletnie niepotrzebny, ponieważ Azja jest obecna na całym świecie, jakiekolwiek wydanie serwisu informacyjnego za granicą dowolną, bo to nawet niemiecka telewizja to pokazuje, ale po niemiecką telewizję sięgać odnośnie Azji to jest mało sensowna rzecz, ponieważ lepiej od razu po azjatycką. Patrząc nawzajem, jak Azja siebie pokazuje, już widać, że tam cały czas się gotuje. Tam nie ma wiadomości polegających na tym, że ktoś wypadł z okna albo zagubił się. Tam nie ma tego rodzaju rozpraszania się na rzeczy mniej ważne. Rozprasza się człowieka inaczej. Kieruje się narodami inaczej. Za każdym razem duma narodowa. To, co u nas praktycznie nie istnieje, a jeżeli nawet ma powstać, jest od razu oprotestowane, że niepotrzebne, że dziwne, że anachroniczne. W Azji jest na porządku dziennym. Dumy narodowe ścierają się między sobą, żeby docierać do tego, czyja prawda jest lepsza, czyj cukier jest słodszy i które święta są ważniejsze. Tam jest to codziennie, codziennie. Korea nie spotka się z Japonią, bo coś. Japonia nie spotka się z Koreą, bo coś innego. Ostatnio mieliśmy to na spotkaniu G siedem, kiedy delegacja japońska odmówiła spotkania z koreańską. Wtedy był premier Japonii i prezydent Korei w jednym miejscu, w Kornwalii. Mogli się spotkać i trochę położyć podwaliny pod nowe, no, no nie nowe, no bo przecież wiadomo, że po setkach lat i wzajemnego znania się i nienawidzenia tutaj o nowych startach od tak po prostu na jednym szczycie mowy nie ma, ale nawet P R owo, żeby zacząć budować coś innego. Czasy są trudne, zbliżają się igrzyska, każdy ma porówno źle. Więc czemu nie budować lepiej nawet z kimś, kogo się mniej lubi? Japonia odmówiła spotkania, ponieważ Korea przypadkowo, zupełnie przypadkowo na chwilę przed tym spotkaniem rozpoczęła ćwiczenia na wyspie Dokdo, uznawanej przez Japończyków, a oczywiście zajmowanej przez Koreańczyków, no i wszystko się rozsypało. Teraz nawet, kiedy zbliżają się igrzyska i prezydent Korei Południowej nie wyklucza w wywiadach dla swoich mediów, że być może pojedzie do Japonii, pojedzie na igrzyska i będzie dopingował swoich ludzi, ale przy okazji też nie wyklucza spotkania z japońskim premierem, od razu na niego spada e, cała złość narodu, który mówi, jak możesz, to nie jedź. Najchętniej.
Animozje, polityczna poprawność, realia historyczne to cały czas jest na porządku dziennym. Kiedy Joe Biden przyjechał, bo tak staram się wam pokazać, co można zrobić w rok. Kiedy Joe Biden przyjechał na szczyt G siedem, który zakończył się, odbył bardzo niedawno temu, jeździł także po Europie, spotykał się z różnymi ważnymi ludźmi w różnych ważnych formatach, nie tylko jako G siedem, które uzgodniło, że teraz Chiny są obok Rosji wrogiem numerem jeden, ale także na spotkaniu NATO w Brukseli ustalono, że to Chiny, nie tylko Rosja, że to Chiny stają się systemowym rywalem Sojuszu Północnoatlantyckiego. I teraz takie pytanie, na które natrafiłem ostatnio w zagranicznych mediach. Jak zareaguje Europa? Jak zareaguje nie tylko Unia Europejska, ale Sojusz Północnoatlantycki, jeżeli trzeba będzie zmierzyć się z ewentualnym konfliktem, o którym cały czas się mówi, do którego nie dochodzi i na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent nie dojdzie, bo nikomu się to nie opłaca, ale mówienie się opłaca, tworzenie konfliktu się nie opłaca. Jeżeli doszłoby do hipotetycznej agresji Chin na Tajwan, jak wtedy wytłumaczyć Polsce, jak wtedy wytłumaczyć Turcji, albo jak wtedy wytłumaczyć komukolwiek z NATO, żeby wstawiło się za Tajwanem? No bo przecież Chiny są rywalem. To jest ćwiczenie dla głowy, które polecam każdemu, bo to nie jest tak, że świat się składa z wydań informacji na jednym kanale czy na drugim, z Polski A czy Polski B. Świat jest o wiele bardziej skomplikowany i jeżeli do naszych różnych przeciwieństw, które cały czas na siebie naskakują, dodać to w wymiarze n-wymiarowym, no to wówczas dostajemy wstęp do rozumienia Azji, która jest jeszcze poukładana warstwa po warstwie różnymi religiami, kulturowymi zaszłościami, skomplikowaną historią i symboliką, którą, która czasem pozostaje niezrozumiała dla mieszkańców tych krajów, a co dopiero dla nas, którzy przyjeżdżają tam i mają styczność jedynie punktową albo zapierają się, żeby nauczyć jakiegoś kraju i dalej można się czuć zaskakiwanym. W Chinach jest taka króciutka bajeczka o koniku, który chciał przejść, kucyku, który chciał przejść przez rzekę. Poznają ją uczniowie wszystkich, no, na, we wszystkich podstawówkach. Mały konik chciał przejść przez rzekę, bawół mówi mu, duży bawół, nie martw się, woda sięga do kolan, dasz radę. A wiewiórka przychodzi, nie ufaj bawołowi, utoniesz, woda jest dużo głębsza. Konik nie wiedział, co robić, nie przeszedł przez rzekę, wrócił do domu i pyta się mamy, co zrobić. I dowiedział się, spróbuj sam, zobacz sam. Zdążysz się wycofać, jeżeli będzie zbyt trudno, zdążysz przejść, jeżeli będzie łatwo. Przeszedł. Woda nie była ani taka, jak mówił bawół, ani taka, jak była wiewiórka. Była między tym.
Warto próbować samemu, warto próbować czegoś nowego, warto patrzeć po sobie, ile można zrobić w określonym czasie, a ile nie. Co może być jeszcze za trudne, a co już jest łatwe. Sięgać po nowe rzeczy. Nie czytać tych samych książek w kółko, choćby się je lubiło najbardziej na świecie. Sięgać po nową muzykę, nie słuchać tylko tego, co się zna, bo to rozwija. Mieliśmy tę książkę wczoraj. Jeszcze mieści się w kategorii książki, do której nie wracamy po pewnym czasie, tylko czytamy ją na nowo. Tutaj zbiór opowiadań mistrza chińskiego science fiction Liu Cixina, autora trylogii Problem Trzech Ciał. Tych opowiadań zawartych w tomie jest dużo. Powstawały na przestrzeni ponad dwudziestu lat. Czwarte od końca to angielski tytuł Full Spectrum Barrage Jamming. Mało zrozumiane. Jest wersja chińska, przeczytam sobie, bo tutaj wypisałem Quan Ping Dai Zi Se Kan Zhao. O dziwo, chińska wersja rzuca więcej światła. Oczywiście dla tych, którzy mają styczność z terminologią wojskową, ten angielski tytuł też nie jest trudny, ale chodzi o pełnowymiarowe, pełnoskalowe, całkowite zagłuszanie. Hipotetyczny konflikt. Nie pojawia się żaden akcent chiński. Hipotetyczny konflikt. Na Rosję napada NATO. Napada, bo Rosja się rozpada. Następuje taka wojna, o której pisał wiele razy Tom Clancy. Obojętnie, czy działa się na pokładzie okrętu podwodnego z Seanem Connery na pokładzie jako film, czyli Czerwony Październik, Polowanie na Czerwony Październik, czy jako wielkoskalowa inwazja na szeregu frontów europejskich od Islandii po Morze Śródziemne w Czerwonym Sztormie. Czerwony Sztorm to książka Toma Clancy'ego, która tak oscyluje wokół tych niektórych dzieł, które poznajemy, takich grubych, tysiącstronicowych. Ona miała chyba ponad osiemset stron, z tego co pamiętam, nafaszerowaną akcją, wizją konfliktu totalnego, takiej trzeciej wojny światowej, która rozgrywa się między wówczas Związkiem Radzieckim a NATO. Tutaj mamy Rosję i NATO. No i pojedynkują się na technologię. Okazuje się, że Rosja pozostała w tyle. NATO ma lepsze systemy zagłuszania i Rosjanie nie wiedzą, co robić. Są dziesiątkowani. Żaden nowy czołg, żaden nowy helikopter nie daje rady. No nic nie działa. Na jaki pomysł wpadają Rosjanie? Zagłuszmy wszystko. Wówczas ci, którzy zagłuszają lepiej od nas, stracą ten oręż z ręki. Zagłuszmy wszystko. Jeżeli nie będziemy mogli porozumiewać się tak jak dotychczas, wrócimy do czasów napoleońskich. Wyślemy kogoś na motorze. Jak nie dojedzie, z rozkazami. Jak nie dojedzie, jak teren będzie zbyt trudny, to na koniu go poślemy. Między nowoczesnymi czołgami, które nie będą mogły się między sobą porozumiewać, bo będzie pełnoskalowe zagłuszanie. A do zagłuszania Wykorzysta się, oczywiście, tutaj już fabuła i wyobraźnia autora, wykorzysta się wielki statek kosmiczny, który jako jedyny teoretyczny dezerter z Rosji uciekł z synem admirała na pokładzie jako jedynym załogantem i leci w stronę Słońca. I sam w samobójczej misji, która zaskoczy cały świat, zderzy się z tym Słońcem, żeby wywołać impuls elektromagnetyczny właśnie skierujący, kierujący swoją siłę na Ziemię, zagłuszy wszystko, zagłuszy komunikację. I wtedy wojna pojawi się w starej formie, nowoczesny sprzęt, ale w starej formie. Pojawia się nawet akcent polski. Oto jeden z pilotów natowskiego helikoptera zostaje strącony przez e, pocisk drugiej strony i aresztują go żołnierze z polskim orłem na kołnierzu. Tak proponuje Liu Cixin. Nie pojawia się żaden chiński akcent. Natomiast, żeby pokazać wam, jak czasem te światy się przenikają, tutaj Liu Cixin rozpoczyna w takiej dedykacji, dedykowanej ogromnym respektem dla całego rosyjskiego narodu, którego literatura, rosyjska literatura wpłynęła na mnie, wpływała na mnie przez całe życie. Liu Cixin napisał to w dwutysięcznym roku. Przyjaciele Rosjanie, od przyjaciół Chińczyków, dla całego świata. Nie zamykajmy się w swoim myśleniu. Nie budujmy murów. Ale nie tylko murów wobec tych, którzy są z nami. Wobec kogokolwiek. Bo to się nie opłaca. Ten e, bohater, który syn admirała, który jest wybitnym naukowcem i jako jedyny leci w stronę Słońca, żeby uratować Ziemię, ale o tym dowiadujemy się dopiero pod koniec opowiadania, jest synem żołnierza. Nigdy z wojskiem nie miał nic do czynienia. Ten jego zwrot, żeby umrzeć za ideę, za ojczyznę, żeby poświęcić się dla ludzkości, jest takim małym zwrotem akcji, bo tak przez całe życie syn z ojcem nie miał o czym rozmawiać, bo ojciec był jedną wielką siłą militarną.